Dzieje się tak, jak się dzieje. E, trzeba się cofnąć do, na początku do wyborów naszego szanownego e, włodarza e, tego budynku, no bo on dowodzi tylko tym budynkiem, nikt wie, nikim więcej. E, wybory, no wybory mówi się, że w Polsce mają być, e, no nazwijmy je demokratycznymi wyborami. Dzieje się tak, że e, dopływa, spływają do nas informacje, że płaci się za głosy, ludzi się wozi na głosowanie e, i później ukazuje się taka informacja na forum gminy Darłowo, mija pół roku i wójt gminy zamyka forum. No niestety, takie coś nie może się dziać. E, jak zobaczyłem, że zostało zamknięte forum gminy, no niestety, napisane było przez pana wójta to, co było napisane, ubolewam nad tym faktem. No to jest dramat, zamykanie ust ludziom, którzy po prostu mówili prawdę na tym forum. Nie może tak być, to jedna rzecz. Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o wybory, e, stało się jak się stało, niestety, kto był za wójtem, to niech teraz tylko podziękuję wójtowi, że w najbliższym czasie za wodę, ścieki, no docierają informacje osiemnaście złotych za metr. Proszę Państwa, niemożliwą rzeczą, jeżeli takie ceny wejdą, będziemy mieli najdroższe ścieki w Europie. Panie wójcie, co pan chce zrobić z naszą gminą? Przecież tutaj nikt nie przyjedzie do nas ze względu na to, że nic się nie robi, tylko podwyższa się ceny. No przecież to jest, to jest, no nie wiem jak to nazwać, no to jest złodziejstwo, okradanie w biały dzień. Kolejna rzecz. Prosiło się na tym forum, wrócę do tego forum, stała się sytuacja w Bobolinie na plaży, że dziecko no, podtopiło się, tak? Znają wszyscy tą sytuację, chyba to było trzy lata temu. Dziecko, nie wiem na dzień dzisiejszy, czy żyje, czy nie żyje, ale miał być, mieli być ratownicy. No niestety, trzy lata mija, wójt przed wyborami mówił, tak będzie ratownik. W tej sprawie interweniowała, e, z tego co wiem, to chyba e, dziennikarze z gazety z G K dwadzieścia cztery. Wywiad był, pan wójt pięknie powiedział, tak będą ratownicy. Trzy lata mija, w Bobolinie dalej dużo ludzi na plaży, oby jeszcze byli, a dalej nie ma ratownika, a nawet jednego. W Białogardzie jak nie było ratownika, to powiesili manekina. Ktoś był, a u nas nawet nie można zabezpieczyć pięciu godzin dziennie, żeby ten ratownik był. Ludzie, to jest po prostu, nie ma słów na to. Kolejna rzecz, w Bobolinie rozmawiamy, chcemy coś zrobić, no nie ma pieniędzy. No gdzie są te pieniądze? Ja się pytam, gdzie są pieniądze z opłaty klimatycznej? Ja zwracam się do sołtysa gminy, przepraszam, sołtysa Bobolina, żeby przedstawił nam, gdzie są pieniądze z opłat klimatycznych. Nie są w stanie przedstawić tego. To znaczy, że kradną, nic więcej.
Trzeba powiedzieć głośno, kradną pieniądze nasze, naszych ludzi, którzy przyjeżdżają. Nasyła, do tego mówi się, żeby było zgłaszane, żeby ludzie przyjeżdżali, żeby odprowadzać pieniądze do gminy. Ale za co?